Polsko, obudź się, tak nie może być.
Moc jest z nami.
W niedzielę pomiędzy pierwszą a drugą turą wyborów prezydenckich Nawrocki i Trzaskowski organizowali marsze, które miały ze sobą konkurować. Kandydat na prezydenta z Koalicji Obywatelskiej jednak zmiażdżył swojego pisowskiego odpowiednika zarówno frekwencją wyborców, jak i osób ze sceny politycznej, którzy go popierali. Kiedy Nawrocki przemawiał samotnie, a nawet Jarosław Kaczyński nie chciał go wspierać, wsparcia Trzaskowskiemu udzielił premier Donald Tusk i wszyscy liderzy koalicji rządzącej i nie tylko. Był też nowy prezydent z Rumunii oraz największa gwiazda całego marszu, Joanna Senyszyn. To ona skradła serce wszystkich zgromadzonych. Zobaczcie, co zrobiła kandydatka, co sprawiło, że później tłum skandował na jej cześć.
Idziemy po zwycięstwo. Niech do Pałacu Prezydenckiego powędrują czerwone korale, które mają zaczarowaną moc. Kochani, mnie Rafał niczego nie obiecywał, bo ja nie oczekuję obietnic. Ja oczekuję demokratycznego, praworządnego prezydenta. A po wyborach będziemy rozmawiać wspólnie, jak to zrobić. Kochani, moc jest z nami. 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 I my, kobiety, zaprowadzimy porządek.
Na marszu przemawiał również Donald Tusk, który dziękował wyborcom za odsunięcie poprzedniej władzy PiS od rządzenia. Według premiera to właśnie pozwoli uczynić Polskę bezpieczną.
Wierzę, wiem, że Polska stoi dziś u progu wielkości. Wierzę głęboko w Polskę bezpieczną, tak jak wierzę w polskie wojsko. Wierzę w naszą siłę, w siłę, która odstraszy każdego potencjalnego napastnika. To dzięki wam, dzięki milionom Polek i Polaków, dzięki naszym żołnierzom, Dzięki naszej wierze, naszej energii nikt nie zaatakuje Polski. Polska dzięki wam jest bezpieczna. Wierzę w lepszą przyszłość.
Donald Tusk jednak przypomniał, że politycy powinni czuć pokorę i wdzięczność za to, że otrzymali władzę od obywateli. Odniósł się też do tego, że można czuć się zawiedzionym obecnymi rządami.
Tu padło słowo przepraszam. Wszyscy powinniśmy, my politycy, którzy dostali zaszczyt, którzy mają to szczęście, że od was dostali ten ważny, historyczny moment i dostali władzę. Tak, wszyscy powinni przypomnieć sobie te słowa, które tak rzadko wychodzą z ust polityków będących u władzy. Przepraszam? Tak, bo spodziewaliście się wszyscy, ja też, że będzie więcej, że będzie szybciej, że będzie mocniej. Czekacie też pewnie na słowo proszę, też rzadkie w polityce. Tak, proszę was, bardzo was proszę, dajcie nam siłę. Bądźcie źródłem tej wyjątkowej siły, tej dobrej, pozytywnej energii, po to, żebyśmy mogli zmienić Polskę tak, jak sobie to obiecaliśmy. Ja nie mam innego marzenia, to jest wręcz moja obsesja. Ja niczego nie zapomniałem. My to wszystko zrobimy, tylko dajcie Polsce, dajcie naszym dzieciom, dajcie naszym wnukom, dajcie naszej ojczyźnie zjednoczoną, silną władzę, zdeterminowaną, żeby budować dobrą ojczyznę, silną ojczyznę, bezpieczną ojczyznę. Wiem, że to jest możliwe. Wiem, jakie trudne, ale wiem, że to jest możliwe, bo wierzę w was, bo was widzę, bo widzę dobrą, uczciwą Polskę.
Jednak najbardziej odpalił się, kiedy zaczął mówić o PiSie. Prosił Polaków, by za żadne skarby nie pozwolili na to, by gangsterzy sięgnęli po władzę. Zwrócił na to szczególnie uwagę.
I nie wierzę tym, którzy chcieliby Polskę oddać w ręce kłamstwa, w ręce zła, w ręce łajdactwa, złodziejstwa. Przecież po to ich przegoniliśmy, po to przegoniliśmy całe zło, żeby już nikt nigdy Polaków, Polek i Polaków nie straszył tym takim, wiecie, bezwstydną gotowością do czynienia zła. Powiem i prosiłbym nie was. Wiem, że wy to już wiecie, ale zwracam się tu do wszystkich Polek i Polaków. Zwracam się do tych, którzy w tym, okej, no dużo mniejszym, ale ważnym zgromadzeniu, niedaleko stąd, żeby też usłyszeli te słowa. Słuchajcie, tu nie chodzi o żadną partię polityczną. Tu nie chodzi o Tuska, tu nie chodzi o parlament. Tu chodzi naprawdę o Polskę. Myśmy mówili wiele razy i przecież wiedzieliśmy, dlaczego to mówimy, że Polską rządzą polityczni gangsterzy. Pamiętacie? 2, 3, 4 lata temu. Pamiętacie?
Dzisiaj, i ludzie usłyszcie, zobaczcie to, otwórzcie szeroko oczy. Dzisiaj po władzę chcą sięgnąć nie politycznie, ale zwykli gangsterzy. I nie ma w tym słowa przesady. Polsko, obudź się, tak nie może być.
Mówił też o decyzji Jarosława Kaczyńskiego i tłumaczył, dlaczego prezes PiS akurat takiego człowieka, o którym ciągle wychodzą niepokojące fakty, wybrał na kandydata na prezydenta.
Polska nie może mieć prezydenta, który będzie inicjował kolejną wojnę domową, bo tego chce Kaczyński. Dlaczego Kaczyński wyznaczył kogoś tak dwuznacznego, a właściwie jednoznacznego w tym, co sobą prezentuje? Po to, żeby toczyć wojnę, żeby paraliżować Polskę, żeby nic nigdy nam się już więcej nie udało. Uda nam się. Uda nam się, bo z nami jest nasz przywódca Rafał Trzaskowski. Rafał, prowadź nas. Rafał, wygraj. Z tobą wygra naprawdę cała Polska.
A to wszystko w obliczu prostego faktu, że o Karolu Nawrockim wychodzą ciągle nowe fakty. Internauci ciągle wynajdują kolejne sytuacje publiczne, w których musiał się pobudzać używkami. Czy to jest ktoś, kto powinien być prezydentem? Wyobrażacie sobie Państwo, że takie coś wydarza się podczas ważnego szczytu? Że prezydent nie potrafi wytrzymać 2 godzin bez używek? Do tej pory Karol Nawrocki nie przedstawił też konkretnej wizji rozwiązywania kluczowych problemów kraju, takich jak demografia, gospodarka, ochrona zdrowia czy polityka zagraniczna. Ciągle powtarza tylko to, co sztab z PiS mu każe i nie potrafi się z tych postulatów wytłumaczyć, gdy ktoś go o nie zapyta. Tak nie powinno być. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Zgadzacie się z Donaldem Tuskiem? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.